Kompleksowa modernizacja czeka Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Baranowie Sandomierskim. Inwestycja zostanie zrealizowana w ramach projektu, który będzie dofinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Skorzysta z niego również gmina Gorzyce i Kościół parafialny w Ślęzakach. Umowa na dofinansowanie projektu przebudowy między innymi Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Baranowie Sandomierskim już została oficjalnie podpisana przez burmistrza Marka Mazura i marszałka województwa podkarpackiego Władysława Ortyla.
Jest to inwestycja zintegrowana, projekt partnerski trzech partnerów, czyli parafia w Ślęzakach, jak również gmina Gorzyce, i ona docelowo ma mieć ten charakter oddziaływania takiego ponadlokalnego, tutaj w tym wypadku naszego na obszar przynajmniej tego powiatu, powiatu tarnobrzeskiego, czyli potencjalnie jej oddziaływanie jest, jest znaczące i istotne.
Taka jest idea miejskich obszarów funkcjonalnych. Tak to wygląda. One właśnie po to są, żeby kreować projekty sieciowe, projekty łączące się już nie tylko, załóżmy, bezpośrednio, prawda, ale pośrednio, bo kultura ma to do siebie, że jak będziemy mieli dobrą jakość tej infrastruktury, to jeżeli tu będzie jakieś wydarzenie kulturalne w tym miejscu, prawda, to ono może się pojawić w Gorzycach albo na odwrót, prawda, w Gorzycach będzie jakiś występ czy coś, można go zaadoptować do Baranowa Sandomierskiego, będzie jakość infrastruktury bardzo dobra.
W Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Baranowie Sandomierskim całkowita wartość prac szacowana jest na blisko trzy i pół miliona złotych, z czego trzy miliony złotych to dofinansowanie. Zakres prac jest ogromny, dzięki temu placówka stanie się bardziej atrakcyjna i nowoczesna.
Z zewnątrz on został od, zmodernizowany, w środku niestety ten obiekt cały czas wymaga takiej głębokiej modernizacji i, i tak naprawdę od momentu jego powstania, czyli od lat siedemdziesiątych, nic się w tym względzie nie zmieniło.
Największe zmiany planowane są w obrębie sali widowiskowej i jej zaplecza.
Sala zostanie właściwie rozebrana do gołej ziemi, do gołych ścian, zostanie rozburzona scena i powstanie zupełnie nowa. Fotele również zostaną wymienione. Właściwie cała ta konstrukcja widowni zostanie zupełnie zmieniona, ponieważ przede wszystkim będzie większe jej nachylenie, będzie lepszy komfort po prostu oglądania spektakli, występów, koncertów. A oprócz tego dodatkowe dwa rzędy będą mogły się dzięki temu pojawić.
W planie jest stworzenie profesjonalnej reżyserki dźwięku i światła, zakupy estradowego oświetlenia i nagłośnienia. Do tego powstanie możliwość rejestrowania występów dzięki małemu studio nagraniowemu. Będzie także nowy magazyn kostiumów. Dzieci i artyści występujący na scenie wreszcie będą mogli korzystać z garderoby z prawdziwego zdarzenia. Po remoncie nowy wygląd zyska i biblioteka.
Dzisiaj już właściwie nie wystarcza na potrzeby nowoczesnej biblioteki, współczesności właściwie można powiedzieć ogólnie, ponieważ nie ma już nie ma odpowiedniego zabezpieczenia dla, nie wiem, kart czytelników na przykład, nie ma miejsca na książki po prostu, na gazety. Są to bardzo stare, wysłużone już regały. Nasz księgozbiór wciąż się powiększa, ponieważ regularnie dodaje, dokonujemy zakupów i po prostu brakuje miejsca. Dzięki tej przebudowie będzie można zakupić nowe regały. Ponadto czytelnia zostanie wyposażona w nowe komputery. Dzisiaj e, tych komputerów nie ma. Nowe szafy katalogowe również. E, I jeszcze jeden ważny element, ważny dla naszych najmłodszych czytelników, ponieważ oni dzisiaj nie mają swojego miejsca. E, Zostanie ono wyodrębnione w bibliotece, będzie to taki kącik czytelniczy właśnie dla najmłodszych.
Biblioteka nareszcie będzie też dostępna dla osób niepełnosprawnych. Ponadto prace remontowe będą prowadzone w kościele parafialnym w Ślęzakach.
Myślę, że modernizacja tego, tego sufitu, renowacja to będzie takie postawienie przysłowiowej kropki nad i i ten kościół będzie miał naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjny, bardzo atrakcyjny wygląd.
Gmina Gorzyce z kolei w ramach projektu wyremontuje Dom Kultury we Wrzawach i doposaży Gminny Ośrodek Kultury w Gorzycach.
To są środki rzędu około sześćset dziewięć tysięcy u nas, z czego trzysta tysięcy przekazujemy na Dom Kultury we Wrzawach, gdzie będzie, jak wcześniej wspomniano, wykonana elewacja budynku, dach. W środku będzie zrobione centralne ogrzewanie, elektryka cała wymieniona, schody zrobione. Natomiast następne trzysta tysięcy będzie przekazane na Dom Kultury w Gorzycach, gdzie będzie hala namiotowa, nagłośnienie, czy tablice multimedialne między innymi. I z tego naprawdę na budżet nasz nie stać na, na takie środki, na wykonanie tych rzeczy. I chciałam z tego miejsca bardzo serdecznie panu y, marszałkowi podziękować.
Całkowita wartość projektu wynosi blisko cztery miliony dziewięćset tysięcy złotych. Wkład własny to suma ponad dziewięćset tysięcy złotych. Jego realizacja powinna zakończyć się do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku.